Ogromny kompleks, jeśli chodzi o uśmiech. Moje jedynki były totalnie zniszczone, były odbudowywane przez dwóch dentystów, którzy zrobili to jeszcze gorzej <laughs> niż było wcześniej. Pierwszy dentysta zrobił mi moje jedynki w kolorze sinym. Drugi je trochę odbudował, ale to nadal nie było to. Mój uśmiech nadal nie był ładny. Więc na pewno ogromne kompleksy i chciałam się po prostu zacząć uśmiechać, dlatego że lubię się uśmiechać. Byliśmy na jakichś imprezach, gdzie był kamerzysta, więc ja zamiast skupiać się na tym, żeby dobrze się bawić, zawsze skupiałam się na tym, żeby jednak tego uśmiechu nie było widać, tylko żeby to kryć. Słyszałam cały czas, że tutaj w ogóle nie ma opcji na zrobienie mojego uśmiechu naturalnie, czyli jedyna opcja, jaka mi zostaje, to po prostu pozbyć się moich zębów i wstawić sztuczne, bo aparat i wszystko inne po prostu ściągną z jedynkami, nie ma opcji, nikt się tego nie podejmie. I na 100% po prostu no, nie da się uratować moich zębów, żeby były one naturalne, swoje. Także w ten sposób trafiliśmy po prostu do doktora Agnieszki, która od razu przygotowała plan leczenia i powiedziała, że tutaj ona się tego podejmie i tutaj mój uśmiech będzie wyglądał w końcu dobrze. Na pewno takie mega wzruszenie było przy przymiarce uśmiechu. Tu specjalnie byłam z mężem. I jak zobaczył i później został ten uśmiech zdjęty, to nie mógł się generalnie doczekać. Mówił, że jak najszybciej, żeby się umówić. Więc ja też generalnie to były takie emocje, że miałam piękny uśmiech, nagle został mi odebrany, ale już go mam z powrotem. Także na pewno mega wzruszenie. No nie spodziewałam się zupełnie, że mój uśmiech może wyglądać w ten sposób. Nigdy. Ja myślałam sobie o tym, jak będzie wyglądał po zakończeniu leczenia, ale efekt zdecydowanie przerósł to, co ja w ogóle sobie myślałam, trafiając do Was do kliniki. Spełniać swoje marzenia. Uśmiech to zdecydowanie było zawsze moje największe marzenie. Po czym w pewnym wieku myślałam, że jestem na to za stara, żeby założyć sobie aparat, żeby coś zmienić. A nieprawda, za rok kończę 30 lat i nigdy nie jest za późno, żeby zmienić coś po prostu, co da wam takiego powera i w życiu. Także zdecydowanie to, żeby spełniać swoje marzenia. <laughs>
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.